I gdy wróciłem do siebie, to zacząłem się nad tym zastanawiać z punktu widzenia królewskiego zwierciadła. Co ta myśl, która się w mojej głowie urodziła przez tą sytuację, przez tą interakcję z jego komentarzem, zacząłem się temu głębiej przyglądać i szukać, co jest między wierszami. I w tym komunikacie nie będę już z nim rozmawiał o rzeczach, które są dla mnie ważne. W tym komunikacie nie będę już więcej e, się z tą osobą kontaktować, bo ona mnie nie rozumie i nie akceptuje mnie takim, jakim jestem. Usłyszałem między wierszami, gdy zszedłem tam jako ten dojrzały władca, bez emocji, tylko z empatią i zrozumieniem, usłyszałem: doceń mnie. Zobacz, jak potrafiłem mimo braku wiedzy na dany temat i tak osiągnąć cel. Jeden z kolejnych, które są przede mną. Czyli doceń i zauważ. I wtedy zrozumiałem, że to ja mam docenić samego siebie i sam siebie zauważyć, jak niesamowitą pracę włożyłem w ten projekt, jak wytrwały w tym projekcie byłem. I zacząłem sobie przypominać te wszystkie sytuacje właśnie z tego, z tego projektu, kiedy yy, mówię, dobra, mam dość, rezygnuję, nie dam rady tego przejść, nie wiem jak to zrobić, szukałem pomocy w różnych miejscach, ale nikt nie był w, w stanie mi pomóc. E, Wtedy robiłem sobie dzień przerwy, szedłem wykąpać się nad ocean. Następnego dnia wracałem i pojawiała się taka myśl, dobra, spróbujmy teraz od innej strony. I przypominałem sobie te wszystkie momenty, w których byłem wytrwały, w którym doceniałem, właśnie w ten sposób doceniałem sam siebie. Zobaczyłem teraz, jak fantastycznym człowiekiem jestem. Jakim nieustępliwym, jakim uważnym też na swoje potrzeby, czyli w sytuacjach, kiedy coś mnie przerastało na dany moment, robiłem sobie przerwę i robiłem sobie odpoczynek. I w momencie, kiedy zacząłem sobie przypominać te wszystkie sytuacje, kiedy widziałem, jak fantastycznie sobie z tym poradziłem, to pojawiła się taka myśl, a teraz idziemy kupić sobie coś pysznego. To jest taki, taka wisienka na torcie pod tytułem Doceniam sam siebie. Zadzwoniłem do mojego kumpla i mu podziękowałem za jego komentarz.